Ten kulturysta był tak masywny, że olimpijczycy wyglądali przy nim jak amatorzy. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku trzeba go było znieść ze sceny, bo był tak chudy, że skurcze łapały go tak silnie, że nie mógł się ruszać. Kulturystyka to sport zdominowany przez dziwaczne i masywne sylwetki. Im większy i szczuplejszy jesteś, tym lepiej poradzisz sobie na zawodach. I nic dziwnego, że tacy faceci jak Ronnie Coleman i Dorian Yates dominowali przez lata w latach dziewięćdziesiątych i na początku dwudziestego wieku. Od tamtej pory widzieliśmy dziwolągów w każdej erze. Markus Rühl zasłynął tym, że był niesamowicie wielki i dziwnie wyglądał, a jednocześnie udzielał wątpliwych porad dietetycznych, takich jak koktajl proteinowy z tuńczyka. A dziś mamy wielkich facetów, takich jak obecny mister Olimpia Samson Dauda. Ale co, gdybym ci powiedział, że jest jeden kulturysta najwyższej klasy, który był o wiele większy niż wszyscy w jego epoce. I nawet brał udział w zawodach na scenie Olimpii przy wielu okazjach. Zdjęcie, które teraz widzisz, nie jest Photoshopem. To prawdziwe zdjęcie kanadyjskiego kulturysty Paula, który otrzymał kojący przydomek Trickenstein w latach dziewięćdziesiątych i na początku dwutysięcznego roku. Paul miał sto osiemdziesiąt pięć centymetrów wzrostu i sto trzydzieści kilogramów masy. Dla porównania, to około dziesięć kilogramów więcej niż największa wersja Ronniego Colemana całe dziesięć lat wcześniej. Był wyrzeźbiony do szpiku kości. A ponieważ był tak górujący, mógł dosłownie wyciągnąć ramiona i przyćmić praktycznie wszystkich na scenie. Paul rozpoczął karierę jako kulturysta w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku i przeszedł na zawodowstwo w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku. Ale zaledwie rok później startował już w Olimpii w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku, gdzie zajął szóste miejsce. Teraz wszyscy zawsze mówią o tym, jak Dorian Yates zmienił zasady gry w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku, przychodząc większy od wszystkich przed nim, ale nikt nigdy nie wspomina, że ten facet przybrał prawie piętnaście kilogramów więcej od Doriana i przyćmił absolutnie wszystkich w tym roku. I wielu myślało, że Paul zostanie następnym panującym mister Olimpii. Ponieważ Paul był o wiele wyższy od wszystkich swoich konkurentów i górował nad takimi facetami jak Dorian Yates, można by się spodziewać, że będzie wyglądał trochę chudo. Ale nie. Jego ramiona były prawdopodobnie największe w jego epoce, mierząc ponad sześćdziesiąt centymetrów i wyglądały na pełniejsze niż brzuch Big Lennego. Powiedziałbym, że jego mięśnie trójgłowe są w rzeczywistości najbardziej imponujące w całej erze, pokonując takich facetów jak Kevin Levrone, a nawet Lee Priest. Facet miał po prostu wiele supersilnych części ciała i malutką talię. Ale jeśli spojrzymy na historię Paula w zawodach, nigdy tak naprawdę nie osiągnął tego, co najlepsze w zawodach. Paul był niesamowicie dobrze zbudowany, ale jego pozowanie wyglądało jak absolutne gówno. Pomimo przyćmienia wszystkich na scenie, wyglądał o wiele mniej imponująco, gdy pozował. Bardziej niż ktokolwiek inny. Paul miał wszystko, czego potrzebował, aby odnieść sukces. Miał małą talię, był bardzo masywny na całej linii, miał szerokie ramiona, miał super szczupłe mięśnie brzucha, a nawet mniejsze mięśnie, takie jak łydki, przedramiona i tylne mięśnie naramienne, które należały do najlepszych w jego epoce.
Startował nawet w czasach, gdy coraz więcej ludzi zaczynało grać w grę o rozmiar, grę, którą wygrywał prawdopodobnie za każdym razem. Ale z powodu jego kiepskiej pozy, Paul nigdy tak naprawdę nie znalazł się w pierwszej trójce na mister Olimpia. Jego najlepszym miejscem było czwarte w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku, a był piąty w dziewięćdziesiątym ósmym i dziewiątym. Tak więc nigdy nie był prawdziwym pretendentem do tytułu, pomimo bycia tak fizycznie dominującym. Teraz, prawdę mówiąc, Paul nie miał świetnych pleców, jak ktoś inny, kogo znam, a jego brak umiejętności pokazania swoich mocnych stron był prawdopodobnie jedynym powodem, dla którego nigdy nie wygrałby pokazu na bardzo wysokim poziomie. Udało mu się w końcu wygrać duże show w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, Night of Champions, które było trzecim co do wielkości show w kulturystyce w tamtym czasie. Ale w tym momencie pismo było już na ścianie. Sylwetka Paula już się cofała, wyglądała, jakby się rozpływała w porównaniu z tym, jak debiutował. A jego brzuch, który kiedyś był jednym z jego najmocniejszych punktów, zaczął się rozszerzać, przypominając głowę Mike'a Israetela. Więc Paul nie miał nawet długiej kariery na szczycie. Była krótka i zakończyła się jego ostatnim udziałem w mister Olimpii w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku i zaledwie kilkoma zawodami później. Właściwie Paul ostatecznie zasłynął z jednej z największych progresywnych transformacji w kulturystyce. Ponieważ był tak niesamowicie wielki i dominujący jako zawodnik, wyglądał bardzo przeciętnie, gdy przestał startować. Nie utrzymał dużej masy jak Kevin Levrone czy Flex Wheeler i Jay Cutler. Skurczył się do zwykłego faceta w ciągu zaledwie kilku miesięcy od przejścia na emeryturę. Właściwie to zdjęcie zostało zrobione podczas kariery Paula, kiedy celowo zrobił przerwę, żeby w ciągu kilku miesięcy wrócić do dobrej formy, pokazując, jak silnie reagował na środki dopingujące i reżim treningowy. W rzeczywistości Paul założył w dwa tysiące siódmym roku własną federację kulturystyczną o nazwie World Beauty Fitness and Fashion Contest, aby oceniać piękno kobiet. Ale patrząc wstecz na swoją karierę, miał kilka własnych momentów. Podczas Arnold Classic w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku Paul zamarł na scenie i musiał zostać zniesiony przez czterech sędziów, ponieważ dostał skurczów od zbyt dużej ilości diuretyków, co spowodowało poważne odwodnienie. Wspominając to wydarzenie, sam Paul powiedział, że jego trener podał mu niewłaściwy rodzaj, a przynajmniej niewłaściwą dawkę środków dopingujących. I najwyraźniej jego serce przestało bić na całą minutę po tym, jak został zdjęty ze sceny. Jego serce przestało bić na chwilę. Był tak suchy, że nie mogli nawet wbić mu igły do żył. W pewnym momencie swojej kariery trenował go też Mike Mentzer. Ponieważ Paul podobno był dość leniwy w kwestii własnego treningu, co ostatecznie doprowadziło do regresu, mimo że miał jedne z najlepszych genów na świecie. Patrząc wstecz, można zauważyć, jak potężny był w porównaniu z resztą. Jego ramiona były prawdopodobnie jednymi z największych w latach dziewięćdziesiątych, co wiele mówi, biorąc pod uwagę, jak bogata była ta dekada z takimi facetami jak Ronnie Coleman. Biorąc pod uwagę jego świetną sylwetkę, myślę, że Paul mógłby osiągnąć niesamowity sukces, gdyby kiedykolwiek opanował pozowanie.